Cześć wszystkim, tutaj bunnykou. Chciałam Wam tylko ogromnie podziękować za to, że braliście udział w naszej bitwie Karaoke Party Live. Strasznie dzięki wszystkim, którzy byli, wszystkim, którzy próbowali się dostać, również dzięki za to, że poświęciliście swój czas. Całą bitwę nagrałam, wstawiam Wam tutaj linka do niej, będzie na tym drugim kanale, bo było tam mnóstwo piosenek, na które jest mnóstwo praw autorskich, więc nie chcę mieć potem problemów. W każdym bądź razie wstawiam Wam linka do całej tej bitwy. No w sumie nic szczególnego, bo tak naprawdę ja wyję przez większość czasu i straciłam głos. Tak w połowie bitwy już kompletnie nie mogłam śpiewać i przy zombie naprawdę miałam taki moment, że zaczęłam kaszleć praktycznie i nie mogłam zrobić zombie, nie mogłam zrobić tego wow. Także naprawdę dzięki, że byliście, w ogóle super, dzięki bardzo, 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 bardzo. Generalnie, tak jak mówię, wstawiam Wam linka, możecie sobie zobaczyć, jak ta bitwa wyglądała. I w najbliższym czasie na pewno takiego czegoś nie będziemy organizować, więc już mnie o to nie proście, bo po pierwsze śpiewanie przez godzinę czasu bez przerwy jest strasznym przeciążeniem dla moich strun głosowych, a po drugie naprawdę jest taka, że tam może wejść tylko 35 osób naraz, a dostać się próbowała ponad setka. I po prostu musimy sobie znaleźć jakiś ciekawszy sposób na robienie tych live'ów. Może jakieś zniesiemy limity, nie wiem, zobaczymy. Ale tak jak mówię, na razie to jest tyle, także bitwa live była. Dzięki, że byliście ze mną, dzięki, że śpiewaliście, dzięki wszystkim, którzy mnie pokonali, dzięki wszystkim, którym skopałam dupę. Fajto, do usłyszenia, pa!